Po 8 wspólnie spędzonych latach ich drogi się rozeszły. 21 uczniów pożegnało szkołę podstawową w Ciasnej podczas uroczystej gali absolwentów. Był to dzień pełen wielu różnych emocji.
Spędziliśmy ten dzień z całą klasą. Wszyscy się cieszyliśmy, że ukończyliśmy ósmą klasę. Wszyscy byli w sumie szczęśliwi. Wszyscy są w sumie też smutni, że się żegnamy i smutno będzie, ponieważ spędziliśmy te 8 lat bardzo miło i te wszystkie wydarzenia były bardzo, no są niezapomniane. Na wszystkich się bardzo dobrze bawiliśmy, wszyscy się śmialiśmy. No nie da się tego zapomnieć po prostu.
Opuszczając mury szkoły, młodzi ludzie zabrali ze sobą mnóstwo wspaniałych wspomnień.
Na wycieczki. Jeździliśmy na Pawełki. To było fajne. Graliśmy piłkę z kolegami. Wieczory filmowe jeszcze my mieli.
Naprawdę bardzo fajna szkoła i bardzo mi się tu podobało i będę dobrze wspominać tą szkołę. Nauczyciele bardzo fajni i naprawdę no, było super. Najlepiej wspominam te największe chwile z moją klasą, takie wycieczki szkolne. No jednak byliśmy tacy połączeni tą klasą.
Miniony rok szkolny był wyjątkowo trudny dla uczniów, nauczycieli oraz rodziców z racji panującej pandemii koronawirusa. Większość roku młodzi ludzie uczyli się w sposób zdalny. Mimo tego nauczyciele z zaangażowaniem rozwijali pasje oraz talenty uczniów.
Pomimo tych trudności staraliśmy się jak najlepiej radzić sobie, no i w sposób taki przystępny dla dzieci jakoś tą wiedzę przekazywać. Problemy techniczne tutaj oczywiście były czasami nie do uniknięcia i nie mieliśmy na nie wpływu, ale pracowaliśmy na platformie Teams, która bardzo się fajnie tutaj sprawdziła i nie było jakiegoś problemu z połączeniem.
Najgorzej było to właśnie, że musieliśmy siedzieć w domach i lekcje właśnie mieliśmy zdalne. Bardzo mało ze sobą spędzaliśmy czasu i jak przyszliśmy do szkoły, to wszystko od razu było tak bardziej szczęśliwie.
Tego dnia pożegnano również panią dyrektor Barbarę Kaczmarek, która po 40 latach pracy w szkole przeszła na emeryturę.
Łomnica, Sieradów, Ciasna i wszędzie trudne zadanie szefa zarządzającego ludźmi, finansami, zmianą, a przecież to nie tylko to. Nie mając przydziału wychowawstwa, wychowywała Pani małe i duże dzieci, małe i duże dzieci. Pod Pani czujnym okiem Szkoła Podstawowa w Ciasnej dostała skrzydeł, a my czuliśmy się bezpieczni, zaopiekowani i zawsze bardzo dobrze reprezentowani. Wszystkiego najlepszego.
Podczas uroczystości najwybitniejsi uczniowie otrzymali stypendia, liczne wyróżnienia i nagrody. Młodzi ludzie mają ambitne plany na przyszłość. W imię hasła przewodniego: jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki.
Chciałabym, abyście płynęli naprawdę daleko, ale żeby ster zawsze był w waszych rękach, żebyście zawsze, nawiązując do waszego hasła, mogli być kapitanami własnego okrętu.